Hejka, dzisiaj pokażę Wam moją potreningową rutynę z Vivą. Po treningu idziemy się występować na tor. Pod koniec siadam, poluźniam popręg i zabezpieczam strzemiona. Ściągam siodło, zdejmuję ogłowie i zakładam kantar. Chwila zasłużonej trawki. Posmarowałam jej chrapki kremem. Schłodziłam porządnie nogi i skarpetki umyłam jej specjalnym szamponem. Obowiązkowo olej z brokatem na kopytka. I poszłam odprowadzić ją na padok. A moja mama zaniosła jej siatkę z sianem. Na padoku założyłam jej maskę na muchy, a w nagrodę dałam jej marchewkę. Odwiesiłam kantar i się pożegnałam, ponieważ już jutro wyjeżdżam na 2 tygodnie na obóz. Umyłam wędzidło, założyłam pokrowce na strzemiona i siodło. Zaniosłam do siodlarni i odwiesiłam na nasze miejsce. A na koniec poszłam odstawić skrzynkę. A tu już wracamy do domu. Dzięki za oglądanie.